My mother told me someday I will buy galley with good oars, sail to distant shores, stand up on the prow, noble bark I steer, steady course to the haven, hew many foemen, hew many foemen. My mother told me someday I will buy galley with good oars, sail to distant shores, stand up on the prow, noble bark I steer, steady course to the haven, hew many foemen, hew many foemen. My mother told me someday I will buy my galley with good oars, sail to distant shores, stand up on the prow, noble bark I steer, steady, steady course to the haven, hew many foemen, hew many foemen.
Podnieśmy głos, niech zadrży ziemia. Wiedźma przeklina, dość już cierpienia. Niech zgniją ich ciała w czeluściach Nawi. Czas podnieść krzyk, nim lud się wykrwawi. W cieniu dębów, gdzie duchy śpiewają, pieśń wiedźmy odsłania, co ludzie ukrywają. O tych, co serca utopili w złocie, o tych, co dla władzy taplają się w błocie. O mężach, co kłamią, patrząc w oczy żon, o braciach, co zdradą splamili swój tron. O ludziach, co duszę w ofierze składają, a potem proroków maski zakładają. Wiedźma przeklina, poznajcie jej gniew. Kłamcy płoną żywcem, rozlewa się krew. Prawda jak piorun rozcina ich świat. Słowiański ród, nadszedł nasz czas. Pod dębem, gdzie krew z korzeni sączy, prawda jak jad węża po ziemi się toczy. Mówi o ludziach, co w ciemności wędrują, dla własnej pychy lud własny plądrują. Mówi o tych, co śmieją się z biedy, a sami zżerani są przez własne potrzeby. O tych, co zjadają słabszych dla złota, choć mają dostatek, chciwa hołota. Słowa jak ogień palą twe wnętrze, w nich twoje kłamstwa pieczęci przeklęte. To echo Nawi, to głos beznadziei, w nim wasze czyny, nic tego nie zmieni. Wiedźma przeklina, poznajcie jej gniew. Kłamcy płoną żywcem, rozlewa się krew. Prawda jak piorun rozcina ich świat. Słowiański ród, nadszedł nasz czas. Wiedźma przeklina, poznajcie jej gniew. Kłamcy płoną żywcem, rozlewa się krew. Prawda jak piorun rozcina ich świat. Słowiański ród, nadszedł nasz czas.
To pieśń o możnych, co dusze wysysają, jak strzygi w ciemności ofiary wciągają. O tym, że wolność to tylko złudzenie, że oni są mrokiem, oni są cieniem.
O dłoniach splamionych krwią niewinnego, o oczach, co śmieją się z bólu cudzego. O tych, co władzą mierzą swą wartość, sprzedadzą matkę, by zyskać bogactwo.
To nie pieśń demonów, to pieśń o systemie. Zakazana, bo naga prawda w niej drzemie. Nie słuchaj jej, jeśli chcesz być bez winy, bo ten, który milczy, również jest winny.
Wiedźma przeklina, poznajcie jej gniew. Kłamcy płoną żywcem, rozlewa się krew. Prawda jak piorun rozcina ich świat. Słowiański ród, nadszedł nasz czas. Wiedźma przeklina, poznajcie jej gniew. Kłamcy płoną żywcem, rozlewa się krew. Prawda jak piorun rozcina ich świat. Słowiański ród, nadszedł nasz czas.
Wenn sich dein Deo verabschiedet und dir zuflüstert, ich bin am Ende. Kein Problem. Frisches Deo ist schon unterwegs und mit Amazon Prime morgen bei dir. Eintageslieferung gibt's bei Prime. Weitere Informationen unter amazon.de.
Mieliśmy bazę na drzewie, w piwnicy na starych strychach. Tam się kończyły zegarki, zaczynała się nasza fizyka. Tylko garstka znała hasło, ścieżkę między blokiem a krzakami. To był mały własny wszechświat, zamknięty na dorosłe stany.
Na podwórku kredą mapa, krzyżyk to był sekret wejścia. Trzeba było trzy razy zapukać, zanim ktoś uchylił serca. Karton, deska, stary koc, parę gwoździ, taśma, sznurek i już mieliśmy kwaterę, gdzie nie wchodził żaden muszę. Na drzewie wisiał stary szyld, zrobiony z blachy po mleku. Na nim kod z wymyślonych liter, którego nie znał nikt z zewnątrz. W piwnicy pachniało kurzem, rowerami, starym klejem. A dla nas to był kosmos, drugi dom pod klatki stropem. Nad garażem kryty punkt, z desek zbijany po ciemku. Pod nami miasto goniło premię, a my liczyliśmy oddechy. Każdy miał swój pseudonim, każdy swoją wartę drzwi. Jakby od tych cienkich ścian zależał cały nasz świat i świt.
Mieliśmy bazę na drzewie, w piwnicy na starych strychach.
Siema.
Tam się kończyły zegarki, zaczynała
Halo?
No, siemano, siemano.
się nasza fizyka.
Ej, do tego, klasmany dwójki, trójki na razie niszczymy, a jedynki do achu dawać, żeby później przekracać te inne ringi.
Tylko garstka znała hasło, ścieżkę między blokiem a krzakami.